Dzień pierwszy. Królowa Nieba w Królestwie Woli Bożej. Pierwszy krok woli Bożej w niepokalanym poczęciu niebieskiej Mamy. Dusza do swojej niepokalanej Królowej. Oto jestem, o najsłodsza Mamo, i kłaniam Ci się uniżenie. Dzisiaj jest pierwszy dzień miesiąca maja, miesiąca poświęconego Tobie, w którym wszystkie Twoje dzieci chcą Ci ofiarować swoje kwiatki, aby Ci udowodnić swoją miłość i zobowiązać Twoją miłość do kochania ich. Widzę Ciebie, jak zstępujesz z Ojczyzny Niebieskiej w towarzystwie chórów anielskich, aby otrzymać wspaniałe róże, skromne fiołki i czyste lilie swoich dzieci i aby dać im w zamian swoje uśmiechy miłości, łaski i błogosławieństwo. Następnie, przyciskając dary dzieci do swego matczynego serca, zanosisz je do nieba, aby je zachować jako zadatek i koronę na chwilę ich śmierci. Niebieska Mamo, pośród tak wielu Twoich dzieci, ja, która jestem najmniejszą i najbardziej potrzebującą z Twoich córek, pragnę przyjść na Twoje matczyne kolana, aby przynieść Ci nie kwiaty ani róże, lecz słońce każdego dnia. Ale mama będzie musiała pomóc swojej córce, dając jej lekcję nieba i ucząc ją, jak tworzyć owe Boże słońca, aby mogła złożyć Ci najpiękniejszy hołd i okazać najczystszą miłość. Droga mamo, odgadłaś, czego pragnie Twoja córka. Chcę, abyś mnie uczyła, jak żyć w woli Bożej, a przekształcając swoje czyny i wszystko, czym jestem, zgodnie z Twoimi naukami wolę Bożą, będę przynosiła każdego dnia na Twoje matczyne kolana wszystkie swoje czyny przemienione w słońca. Lekcja Królowej Nieba. Błogosławiona córko, Twoja modlitwa ugodziła moje matczyne serce i sprowadziła mnie z nieba. Jestem blisko swojej córki, aby udzielić jej lekcji całych o niebie. Spójrz na mnie, droga córko.
Aniołowie tysiącami mnie otaczają, wszyscy z uszanowaniem i w oczekiwaniu, aby usłyszeć, jak będę mówiła o Bożym fiat, którego źródło bardziej niż ktokolwiek inny posiadam w sobie. Znam Jego wspaniałe tajemnice, Jego nieskończone radości, Jego nieopisane szczęście i Jego nieobliczalną wartość. Słyszeć moją córkę wołającą mnie, ponieważ pragnie moich lekcji o woli Bożej, jest dla mnie największym świętem i najczystszą radością. Jeśli będziesz słuchała moich lekcji, poczuję się szczęśliwa, że jestem Twoją mamą. Och, jakże gorąco pragnę mieć córkę, która całą sobą chciałaby żyć w woli Bożej. Powiedz mi, o córko, czy sprawisz mi tę radość? Czy złożysz swoje serce, swoją wolę i całą swoją istotę w moje matczyne ręce, abym mogła przygotować Cię, przysposobić, wzmocnić i opróżnić ze wszystkiego i tym samym całkowicie napełnić Cię światłem woli Bożej i utworzyć w Tobie jej Boże życie? Połóż więc głowę na sercu swojej niebieskiej mamy. Bądź uważna i słuchaj mnie, tak, aby te moje podniosłe lekcje sprawiły, że już nigdy nie będziesz czyniła swojej własnej woli, ale jedynie wolę Boga. Córko moja, posłuchaj mnie. To jest moje matczyne serce, które kocha Cię tak bardzo i pragnie się na Ciebie przelać. Wiedz, że mam Ciebie wpisaną tutaj w swoim sercu i że kocham Cię jak swoją prawdziwą córkę. Odczuwam jednak ból, ponieważ nie widzę w Tobie podobieństwa do Twojej mamy. A czy wiesz, co czyni nas odmiennymi? Och, jest to Twoja wola, która odbiera Ci świeżość łaski, odbiera Ci piękno, które rozmiłowuje Twojego Stwórcę, siłę, która pokonuje i znosi wszystko, miłość, która pochłania wszystko. Jednym słowem, nie jest to ta wola, która ożywia Twoją niebieską mamę.
Musisz wiedzieć, że ja znałam swoją ludzką wolę tylko po to, aby ją złożyć w ofierze ku czci swojego Stwórcy. Całe życie było w woli Bożej. Od pierwszej chwili swojego poczęcia byłam ukształtowana, ogrzana i umieszczona w jej świetle, które swoją mocą oczyściło mój ludzki zarodek w taki sposób, że zostałam poczęta bez zmazy pierworodnej. Jeśli moje poczęcie było bez zmazy i tak chwalebne, by przynieść zaszczyt Bożej rodzinie, stało się to jedynie dlatego, że wszechpotężny fiat zalał mój zarodek i zostałam poczęta czystą i świętą. Jeśli by wola Boża bardziej niż czuła matka nie zalała mojego zarodka, aby zapobiec skutkom grzechu pierworodnego, to spotkałby mnie smutny los innych stworzeń, bycia poczętą z grzechem pierworodnym. Pierwszą zatem przyczyną była całkowicie wola Boża. Jej się należy cześć, chwała i dziękczynienie za to, że w pełni zostałam poczęta bez grzechu pierworodnego. Córko mojego serca, posłuchaj swojej mamy. Odłóż na bok swoją ludzką wolę. Pragnij raczej umrzeć, niż przyzwolić jej na choćby jeden przejaw życia. Twoja niebieska mama wolałaby raczej umrzeć tysiąc tysięcy razy, niż dokonać jednego tylko aktu swojej woli. Czy nie chcesz mnie naśladować? Ach, jeśli ją złożysz w ofierze ku czci swojego Stwórcy, wola Boża uczyni pierwszy krok w twojej duszy. Poczujesz wtedy, że zostałaś ukształtowana w niebieskiej aurze, oczyszczona i ogrzana w takim stopniu, że doświadczysz niszczenia zarodków swoich namiętności. Poczujesz, że zostałaś umieszczona na pierwszych stopniach Królestwa Woli Bożej. Bądź więc czujna. Jeśli będziesz wierna w słuchaniu mnie, to ja Tobą pokieruję i poprowadzę Cię za rękę po nieskończonych drogach Bożego Fiat. Będę Cię chroniła pod swoim niebieskim płaszczem, a Ty będziesz moją chlubą, moją chwałą, moim i Twoim zwycięstwem. Ofiara. Dzisiaj, aby mi oddać cześć od samego rana, we wszystkich swoich czynnościach złożysz swoją wolę w moje ręce i powiesz do mnie: Moja mamo, Ty sama złóż moją wolę w ofierze mojemu Stwórcy.
Modlitwa. Moja Mamo, zamknij wolę Bożą w mojej duszy, ażeby zajęła tam najważniejsze miejsce i utworzyła swój tron i swoją siedzibę.